Witamy. Jest woda. Tu już się wszystko praktycznie poparzyło. Pozamykane też. Ten biedaczek, nic mu nie lepiej, nie wiem. Że w gołębniku złamał to skrzydło, to ja jestem w szoku, jak to się stało, czy to przez tą deskę za to była. Nie mam pojęcia, ale coś nie może do siebie dojść. O, pod kratą. Tutaj te winerki się sparzyły. To już mówiłem. Tutaj wczoraj dowieźliśmy dwie samiczki. Kolega Maniek z Kujaw załatwił. Pozdrawiamy go. O, i Tom, co na ścianie, tego Spidermana. I tutaj Tom. Ale je wpuścimy później tam, gdzie tamte były, do kurnika. Tutaj parzymy tego deresza z taką budapesztką. Pokaż się, Niunia. O. Takie ptaszki. Zobaczymy, co tu po nich wyjdzie. No jeszcze Rumunka będziemy potrzebować, ale jak do końca tygodnia nigdzie się nie znajdzie, no to się sparzy z pocztowym i taki będzie finał. Tutaj jedynkę, motylkę taką kupiliśmy. O, tego motylka naszego. W takim krótkim dzióbku. No i tu ogoneczkę. O, tu ogonek nasz i tu ogonkę. Też nam Maniek z Kujaw załatwił. Trzy samiczki, dwie winerki i ogonkę. One też już się sparzyły. 2-3 dni, wszystko na gołębnik puszczamy. Bo to też się sparzyły. O, fajna samiczka na króciutkim dzióbku. Także mówię. Tu winerki chyba też się już sparzyła parka. Ale nawet nie wiem których, tam z domu obserwowałem. To widziałem. A Rumunka zobaczymy, czy będzie z pocztowym latała, czy z Rumunem. O, czarna. Także dzisiaj puścimy te winery z kurnika na gołębnik, a te dwie pary puścimy tam na 2-3 dni, żeby się fajnie sparowały i o, tu dwie samiczki. I wtedy wszystko już chodzi. Dwa młode newki czerwone są. Tutaj się wykluły parę dni temu. 3 dni temu chyba tam samczyk siedzi. No i tu są zalęgnięte od żółtych. Nie boi się.
Także taki to finał. Także będziemy mieli 6 par winerków. Najwięcej. Jak te dwie jeszcze sparzymy, no i oczywiście oblatamy, no bo to też nie wiadomo, nie? Się wypuści, kto wie, co się stanie, nie? Tutaj dwa samczyki moje. Także to było na tyle. Parowanie, można powiedzieć, że prawie finish. I niech się już bawią same. Pozdrawiamy.